Sprawa bardzo ważna, o! Tatuś rzekł któregoś rana, żebym nie wierzyła w to. Pomyśl trochę, droga Anno, a domyślisz sama się. Jesteś już dorosłą panną, cóż nie wiedział tata, że Józek, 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 Józek wszystko wie. Z tych rozmówek z rodzicami, z tego jak kierują mną, widzę, że rodzice sami źle uświadomieni są. Takie życie to nie życie, pomóc swym rodzicom chcę. Jeszcze dzisiaj do nich przyjdzie, sprawy im wyjaśnić te. Józek, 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 Józek wszystko wie. Józek, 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 który wszystko wie.
Na finał. Zostaw z nami na finał.
Okej, okej, okej.
Okej, okej, okej. A na finał. No finał. Niestety jest początek, jest koniec. Doszliśmy do finału. Panowie, proszę. No już Conchita, Conchita. Nie dokazuj, nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Chodźcie, chodźcie, już zakończymy niestety. Chyba wam jest przykro, że już kończymy z wami tą przygodę piosenkową. Chodźcie, chodźcie, ładnie. Conchita, chodź do środeczka, Conchita, do środeczka prosimy tutaj. Obok pana, tu obok pana, proszę. Ach, ach, podoba ci się ten pan, podoba ci się ten pan. A ja, good, good, wiem, wiem, że twoje jaja good. Okej. Więc doszliśmy do końca już naszej przygody. Prosimy szybki bill.
Tak mnie spieszysz niesłychanie, daję słowo. Kiedy staję się współczesnym Kasanową. Kasanową. Patrzysz w oczy moje piwne ręce z piękną masz aktywne i wyglądasz, jakbyś chciał mnie zjeść.
Nie bądź taki szybki, Bill. Trzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki, Bill.
Weronikę, Małgorzatę i Irenę.
I Irenę.
Też przede mną pogrywałeś tym systemem.
Tym systemem.
Więc dlaczego do tej pory odpowiedzi na amory żadna ci nie powiedziała z nich? Ani Józia, ani Zuzia, ani Litka.
Ani Gosia, ani Zosia, ani Kitka. Ani Frania, ani Ania, ani Tania.
Ani Frania, ani siostra Frani Ania.
Nie bądź taki szybki Bill, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki Bill. Niecierpliwość to okropnie brzydka wada.
Brzydka wada.
Ze związanym się niekiedy głupio wpada.
Głupio wpada.
Zamiast padać tak od razu, lepiej odjąć trochę gazu, o czym właśnie mówi refren ten. Nie bądź taki szybki Bill, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill. Dobrze czasem zmienić styl. Przeszomotać nie to powiedz, czemu lata odrzutowiec. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill. Bo wystarczy jedna szpila i nie będzie śladu z Billa. Nie bądź taki szybki Bill.
Wow! Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Dziękujemy ślicznie, Senior Show się kłania i mam nadzieję, że zobaczymy się na następny rok o tej samej porze. Dziękujemy. Do widzenia, kłaniamy się.
Dziękujemy serdecznie. Zespół Senior Show.